Droga duszo, wiadomość, którą zaraz otrzymasz, pochodzi bezpośrednio od aniołów i ma moc transformacyjną. Być może czujesz się zagubiony, niepewny lub nawet zniechęcony w odniesieniu do swojego związku i drogi, którą życie ci dotychczas pokazało. Może masz wątpliwości co do osoby, którą Bóg przygotował dla ciebie, co się dzieje lub co jeszcze nadejdzie. Niezależnie od twojej obecnej sytuacji, ta wiadomość jest dla ciebie, aby cię poprowadzić i przynieść jasność w odpowiednim czasie. Anioły chcą, abyś wiedział, że wszystko, co dzieje się w twoim życiu, ma wyższy cel. Każda sytuacja, każde wyzwanie prowadzi cię ku boskiej i prawdziwej miłości. Nie jesteś tu przypadkowo. Osoba, którą Bóg przygotował dla ciebie, jest w twoim życiu z powodu głębszego celu, niż możesz sobie wyobrazić. Może być trudno zrozumieć, co się dzieje w tej chwili, ale uwierz, że niebo pracuje nad tym, aby połączyć wszystkie elementy twojej podróży i przyciągnąć właściwą osobę we właściwym czasie. Czasami życie wydaje się rozpadać, a droga przed tobą staje się niejasna. Mogą pojawić się momenty rozpaczy i samotności, ale zrozum, że to część procesu. To, co przeżywasz teraz, to nie koniec, lecz początek czegoś wspaniałego. Ból, łzy, trudności. Wszystko ma na celu ukształtowanie cię i przygotowanie na to, co nadchodzi. Często nie potrafimy dostrzec wielkiego dzieła, które Bóg przygotowuje w naszym życiu, ale wiedz, że nigdy cię nie opuści. Nosi cię w trudnych chwilach, a gdy najbardziej będziesz tego potrzebować, On ujawni doskonały plan dla twojego życia. Jeśli wierzysz, że ta wiadomość jest dla ciebie, zapisz się do kanału i włącz dzwoneczek, aby dalej otrzymywać codzienne błogosławieństwa od aniołów. Uwierz, że wszystko, co przeżyłeś do tej pory, jest częścią boskiego planu. Każdy ból, każde wyzwanie są wykorzystywane do wzmocnienia twojej wiary i przygotowania cię na to, co najlepsze. Niebo kształtuje twoje życie w taki sposób, że w przyszłości spojrzysz wstecz i zobaczysz, jak doskonały był każdy szczegół, nawet jeśli w danym momencie trudno było to zrozumieć. Bóg zna twoje serce i wie o twoich najgłębszych pragnieniach. Czasami wydaje się, że wszystko, czego chcesz, jest zbyt odległe i że miłość, której szukasz, jest nieosiągalna.
Jednak anioły chcą ci przypomnieć, że wszystko ma swój czas. Prawdziwa miłość nie przychodzi wtedy, gdy tego chcemy, ale wtedy, gdy jesteśmy gotowi ją przyjąć. A Bóg zna dokładny moment, w którym przyniesie ci to, co dla ciebie przygotował. Osoba, która ma towarzyszyć ci w życiu, już jest w twoim życiu, nawet jeśli przeznaczenie jeszcze nie ujawnili wszystkich ścieżek. Niebo zna twoje lęki i wątpliwości, dlatego ta wiadomość dociera do ciebie. Nie trać wiary, nie rezygnuj. Anioły są z tobą, prowadzą twoje kroki, a ty jesteś coraz bliżej, by zobaczyć manifestację wszystkich swoich marzeń. Związek, który Bóg przygotował dla ciebie, będzie czymś więcej, niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś. Będzie duchowym przymierzem, głęboką więzią opartą na zaufaniu i szacunku, która przyniesie ci pokój, którego szukasz. Anioły mówią ci, abyś nie tracił wiary, ponieważ to, co teraz przeżywasz, to dopiero początek wielkiej transformacji. Jeśli zastanawiasz się nad przyszłością swojego związku lub nad tym, co nadchodzi, wiedz, że Bóg przygotowuje coś wspaniałego. Niebo pracuje w sposób niewidoczny, aby dostosować każdy szczegół Twojego życia, aby odpowiednia osoba weszła na Twoją drogę w odpowiednim czasie. Nie spiesz się, ponieważ cierpliwość jest kluczem, by to, co jest od Boga, przyszło do Ciebie we właściwym momencie. Jeśli jesteś gotów otworzyć swoje serce i przyjąć błogosławieństwa Boga, zapisz się do kanału i włącz dzwoneczek. W ten sposób będziesz dalej otrzymywać boskie wskazówki, które poprowadzą cię w podróży do prawdziwej miłości, którą Bóg przygotował dla ciebie. Pamiętaj, że to, co jest twoje, nikt ci nie odbierze. Prawdziwa miłość jest boska i będzie ci daną w odpowiednim czasie, gdy będziesz gotów ją przyjąć. Otwórz swoje serce, zaakceptuj wskazówki aniołów i pozwól niebu prowadzić cię ku pełni życia. Ta miłość nie będzie tylko chwilowym uczuciem. Będzie to głęboka i trwała relacja, która wesprze cię we wszystkich aspektach twojego życia. Każdy moment trudności, który przeżyłeś, każda łza, którą wylałeś, miały boski cel. Przygotować cię do bycia najlepszą wersją siebie, abyś mógł przyjąć prawdziwą miłość, która wkrótce pojawi się w twoim życiu.
Związek, który przeżyjesz, będzie tym, czego zawsze pragnąłeś, ale w bardziej bogatej i głębokiej formie, opartej na tym, co niebo przygotowało specjalnie dla ciebie. Pozwól, aby miłość Boga wypełniła każdą sferę twojego życia i bądź gotów na przyjęcie tej nowej fazy dobrobytu, szczęścia i spełnienia emocjonalnego. Anioły proszą cię, abyś otworzył swoje serce na pokój. Nie bój się oddać temu, co nadchodzi, ponieważ to, co Bóg ma dla ciebie, jest o wiele większe niż cokolwiek, co przeżyłeś do tej pory. Związek z osobą, którą Bóg przygotował dla ciebie, będzie silniejszy niż jakakolwiek trudność, jaką przeżyłeś w przeszłości. Nie patrz wstecz z żalem, lecz z wdzięcznością, bo każdy moment doprowadził cię do tego punktu odnowienia i uzdrowienia. Anioły są z tobą, a zmiana, na którą czekasz, jest bliżej, niż myślisz. Związek, który ma zakwitnąć, będzie prawdziwym spełnieniem boskich obietnic. Miłość, którą czujesz do tej osoby i miłość, którą ta osoba czuje do ciebie, stanie się fundamentem solidnego związku, opartego na zaufaniu, szacunku i wzajemnym zrozumieniu. Uwierz, że niebo zawsze będzie działać, abyś otrzymał wszystko, co dobre, wszystko, co zasługujesz. Kiedy spojrzysz wstecz, zobaczysz, że każda trudność, każdy moment trudności był niezbędny, aby doprowadzić cię do tego punktu przemiany. Miłość, której szukasz, wkrótce objawi się w sposób potężny i transformujący. I żyjąc tą miłością, zobaczysz, jak wszystkie trudności z przeszłości znikną, ustępując miejsca nowemu etapowi wzrostu, radości i spełnienia. To, co nadchodzi, jest czymś wspaniałym i zasługujesz na to, by żyć tym w swoim życiu. Jeśli czujesz energię tej wiadomości, wpisz 1111 w komentarzach, aby połączyć się z energią aniołów i wzmocnić swoją podróż. Pamiętaj, prawdziwa miłość jest boska i jest w zasięgu Twoich rąk. Dziękuję, że poświęciłeś swój czas na wysłuchanie tej wiadomości od aniołów. Niech Twoje serce napełni się pokojem, miłością i pewnością, że jesteś na właściwej drodze. Życzę Ci tygodnia pełnego światła, dobrobytu i głębokiej więzi z miłością i mądrością nieba. Niech Bóg błogosławi każdy Twój krok i kieruje Twoimi wyborami z mądrością i ochroną. Pamiętaj, nigdy nie jesteś sam. Anioły są przy Tobie, a miłość Boga zawsze będzie Ci towarzyszyć w Twojej podróży.